Cześć wszystkim. Na przejściu granicznym Czechy-Polska, przejście niedaleko Bogatyni, kontroli nie ma, a parę kilometrów dalej przejście Polska-Niemcy, to już kontrole są. Ale to tylko kontrole w stronę państwa krzyżackiego. I nie w sprawie świnek, tylko w sprawie ludności. Jak podaje Krzysztof Atorwoźniak na swoim profilu facebookowym wideoprezentację, o 63% zwiększyła się liczba milionerów w kraju UU. W końcu często widzę te piękne traktory, które jadą do kraju UU. Pieniądz nie lubi próżni. I dlatego tam jadą takie piękne autka. Autko to wygląda na nowe, prosto z salonu. Tak samo jak ta maszyna rolnicza. Bida jest tam aż piszczy. Ale i tak pewno dostanę jakiś komentarz od fajnopolaka albo od sąsiada, że im to się należy. W końcu oni wraz z Władkiem zatrzymali Świrusa. Te dwa Władki powinni dostać Nagrodę Nobla z medycyny. A tu sobie jedzie drewno, jeszcze z naszych polskich lasów, ale nie martwcie się, już niebawem, bo do nadleśnictwa też się już dobierają do polskich lasów. Ale nie sąsiedzi, tylko Helmut, żeby je sprywatyzować i dalej sprzedać, żeby już nie były nasze polskie. Za poprzednich rządów mu się nie udało, a czy teraz mu się uda?
Gdańsk, in my hometown, on the 1st of September 1939, with the German attack on the Polish military base at Westerplatte.
Wojna, która zaczęła się w Gdańsku, moim mieście rodzinnym, 1 września 1939 roku od polskiego ataku na polską bazę wojskową na Westerplatte.
A war
No, udaje mu się szkalować nas na arenie międzynarodowej. Przejęzyczył się jak Nowacka w Oświęcimiu. Lepiej, żeby się przejęzyczał podczas robienia minety von der Leyen Ursuli. Przepraszam, ale cham ze mnie miłości oralnej. By językiem zajechał prosto w ostatnią część układu pokarmowego. Oczywiście ja się nie przejęzyczyłem, tylko to jest kanał humorystyczny, satyrystyczny i fantastyczny. I każda zbieżność nazwisk z różnymi znanymi osobami to jest tylko zbieżność, to nie są te same osoby, które są w telewizji. I jeszcze mi taka ciekawostka wyskoczyła na telefonie, że nasi sąsiedzi budują niedaleko Lwowa ogromną fermę kur. Czyli jajeczka będą z kraju U, drób też będzie z kraju U, a imienia sprawcy tej imprezy w Uniwersytecie Warszawskim, gdzie był ministrant genialny sprawiedliwości Bodnar, nie podają, bo to nieładnie by było podać, że to był Dimitr Budczyk. Takie ploty chodzą w internetach. Ale nasz system zdrowotny, a w szczególności psychiatria, działa na 100%, 100% mocy. Udostępnij, daj suba, napisz komentarz, daj obserwację i nie bądź mierny, wierny i bierny, tylko walcz o swoje.
Robi się, panie.
Subuj i obserwuj, będzie się działo.